Czułem się tak, jakby Szechina nie opuściła Izraela. Na początku byłem wstrząśnięty. Dużo czasu zajęło mi przyzwyczajenie się do nowego otoczenia i atakujących mnie zewsząd bodźców. Do modlitwy nie przykładało się aż tak wielkiej wagi. Na pierwszym miejscu były studia nad Talmudem. W takich chwilach Rosz Jesziwa przypominał mi szczęśliwego rolnika, który bada i kontroluje każdy zasiany kiełek, który obiecuje obfite żniwo. Zaczynał, zdawało się, spokojnie, recytując odpowiednie fragmenty Talmudu, przytaczając punkt widzenia Rambama lub powiedzenie jednego z Riszonim, czołowych rabinów i posków, odpowiednie do omawianej kwestii, rozpoczynając od zadania pytania. Natychmiast zewsząd napłynęły do niego pytania i krytyka. Studenci zaczęli atakować innowacje rabina, a sala jesziwy przypominała pole bitwy. Rabin odpierał ataki z charakterystyczną dla niego ostrością umysłu i wiedzą, jak doświadczony kapitan stojący za sterem okrętu. Jeden ze studentów cieszył się, jakby znalazł złoto. Fajerwerki przeskakiwały z jego ust na słuchaczy. Prowadził swoją lekcję rozgorączkowany, rozwiązując sprzeczności i wyjaśniając nowe interpretacje. Był szybki jak błyskawica. Nigdy nie pozwala sobie na przerwę. Często trudno powiedzieć, czy dopiero wstał, czy może w ogóle się nie kładł. Wszyscy studenci byli biedni i utrzymywali się z darowizn zbieranych w licznych społecznościach żydowskich. Dzięki temu nie musieli przesypiać nocy na twardych ławkach w salach wykładowych. Rosz Jesziwa kocha nas wszystkich, jak ojciec kocha własne dzieci, i zawsze dba o wszystkie nasze potrzeby.